Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei. Zaczynając od tego, że niemal 75% rosyjskiego społeczeństwa nadal popiera napaść Rosji na Ukrainę. Wynika z najnowszych badań niezależnej rosyjskiej pracowni badań opinii publicznej Centrum Lewady. Przypomnijmy, że Centrum Lewady jest nawet przez Kreml jest określone jako niesprzyjające rządowi, więc oni na pewno nie realizują ich interesu. Według sondażu przeprowadzonego w ostatnim tygodniu kwietnia na grupie badawczej ponad 1600 osób zamieszkałych w 50 różnych regionach Rosji agresję na Ukrainę zdecydowanie popiera 43% obywateli, raczej popiera 32%, raczej nie popiera 7%, zdecydowanie nie popiera 9%, a kolejnych 9% nie ma w tej sprawie zdania. Najwyższy poziom poparcia dla wojny był w marcu zeszłego roku 2022, czyli w pierwszych tygodniach inwazji. Ogólnie w innych miesiącach poparcie rosyjskiego społeczeństwa dla agresji utrzymywało się na stabilnym poziomie powyżej 70%, przekazało Centrum Lewady. Z kwietniowego badania wynika, że największymi zwolennikami inwazji są osoby powyżej 55 roku życia, przeważnie mężczyźni. W tej grupie wiekowej agresję na Ukrainę pozytywnie oceniło aż 84% ankietowanych. W ostatnim czasie znacząco wzrosła jednak liczba osób opowiadających się za rozpoczęciem negocjacji pokojowych z Kijowem. Obecnie 38% badanych chciałoby kontynuowania działań zbrojnych, a 51% rozpoczęcia rozmów z Ukrainą. Dla porównania w sierpniu ubiegłego roku 48% Rosjan popierało dalsze walki, a tylko 44% zadeklarowało się jako zwolennicy rozwiązania dyplomatycznego. Teraz ten stosunek jest odwrócony i jeszcze powiększony. Analitycy z państw zachodnich, a także opozycyjni rosyjscy eksperci, m.in. politolog Jekaterina Schulman, podkreślają, że badania opinii publicznej przeprowadzane w Rosji, w krajach autorytarnych ogólnie, nigdy nie będą w pełni wiarygodne. Niezależnie od ośrodka, który realizuje sondaż, wielu ankietowanych Rosjan unika szczerych odpowiedzi na tematy polityczne. Dlatego rezultaty badania dotyczącego inwazji Kremla na Ukrainę mogą być zawyżone na korzyść zwolenników inwazji. No tak, no może tak być, nie? Bo wyobraźcie sobie, że jesteście Rosjaninem, ktoś ci zadaje pytanie w sondażu, nawet jak ten ktoś się przedstawia jako przedstawiciel niezależnego ośrodka, no to przecież i tak część ludzi będzie się bała, że ktoś ich z tej odpowiedzi może rozliczyć, więc podadzą prawilną odpowiedź. I też przypomnijmy, że w zeszłym roku omawialiśmy właśnie bardzo ciekawy artykuł rosyjskiego socjologa, który przytaczał też, że w ogóle większość ludzi w Rosji w ogóle odmawia wzięcia udziału w badaniu, czego nie widać w wynikach, bo to nie jest to samo, jeżeli ktoś odpowie, że nie ma zdania w danej kwestii, a ktoś odmówi udziału w badaniu. I to jego zdaniem pokazywało, że spora część społeczeństwa jest tam po prostu kompletnie obojętna na to, co robi władza, dopóki tylko mają co jeść. Natomiast z takich rzeczy, które być może faktycznie można wiarygodnie wyciągnąć z tego sondażu, są zwykle zmiany, prawda? Bo nawet jeżeli całość wyniku jest przesunięta w jedną stronę, to jeżeli te badania się powtarzały co jakiś czas i są zmiany, są trendy w zmianach, to one rzeczywiście być może za czymś odpowiadają. I tutaj jest bardzo właśnie interesujące to, że nawet jeżeli nadal ogromna większość Rosjan popiera wojnę, to też jednak jest coraz więcej ich kieruje się tak, że okej, popieramy te wysiłki, ale jednak moglibyśmy zacząć myśleć o rozwiązaniu dyplomatycznym, pewnie dlatego, że jesteśmy tym wszystkim po prostu zmęczeni, tak? Więc to Więc warto wziąć to pod uwagę, że w tym kierunku, że na tym polu przynajmniej zmiana jest. I w tym też temacie warto zauważyć, że niedawno Kreml stwierdził, że w nocy 2 maja Kreml został zaatakowany przez dwa drony, dodając, że jest to uznawane za planowany atak terrorystyczny i próbę zamachu na prezydenta Władimira Putina. Tak donosi Bloomberg News. Doradca prezydenta Ukrainy sugeruje jednak prowokację. Putin nie został ranny. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow powiedział, że harmonogram prezydenta pozostaje bez zmian, po tym jak został zapytany, czy rosyjski prezydent będzie brał udział w imprezach publicznych po nocnym ataku ukraińskiego drona. Tak brzmiało pytanie. W wyniku podjętych w odpowiednim czasie działań wojska i służb specjalnych z wykorzystaniem radarowych systemów bojowych maszyny zostały unieruchomione. W wyniku ich upadku i rozrzucenia odłamków na terenie Kremla nie było ofiar ani strat materialnych. Czytamy w stanowisku Kremla. Można sobie znaleźć w internecie nagranie z całego zajścia. Mer Moskwy Siergiej Sobianin wydał rozkaz zakazu lotów dronów w mieście. Wyjątkiem są bezzałogowe statki powietrzne wykorzystywane przez władze. Doradca prezydenta Ukrainy z kolei Michaił Podolak wskazuje, że wykonawców ataku trzeba raczej szukać w Rosji, a nie na Ukrainie. Sugeruje, że to prowokacja, która ma dać jakąś korzyść Kremlowi, na przykład uzasadnić jego kolejne działania albo przed światem, albo przed własnym społeczeństwem. Rosja ewidentnie przygotowuje atak terrorystyczny, w sensie u siebie, na dużą skalę. Dlatego najpierw zatrzymuje dużą rzekomo wywrotową grupę na Krymie, a potem demonstruje drony nad Kremlem. Tak pisze na Twitterze doradca prezydenta Ukrainy. Jako możliwego wykonawcę zamachu podaje się też lokalny ruch oporu w Rosji. Wiadomo, zawsze jest taka szansa. Argumentem za tym, że mamy do czynienia z rosyjską prowokacją, może być też fakt, że władze rosyjskie odwołały z powodu ataku obchody Dnia Zwycięstwa 9 maja. To jest największe święto w Rosji. Obchody zakończenia II wojny światowej. Że odwołano je wszędzie poza Moskwą. Wielu obserwatorów wskazuje, że w ten sposób władza chce uniknąć kompromitacji wynikającej z braku nowoczesnego sprzętu podczas defilady. To znaczy tradycyjnie te parady wojskowe odbywały się w całej Rosji, w wielu różnych, w większości większych miast, natomiast teraz będzie ona wyłącznie w Moskwie. Bo tutaj jest podane, że ludzie no, nie chcą, chcą uniknąć tego, że widoku tego, że całkiem spora część sprzętu wojskowego została zniszczona na Ukrainie, nie bardzo jest się czym pochwalić. Natomiast tak od siebie dodam jeszcze, że mogą też po prostu chcieć uniknąć kosztów i ściągania tego sprzętu, prawda, do różnych miejsc. Bo moim zdaniem to jest tak naprawdę zupełnie wystarczający powód, dla którego mogła być to prowokacja, że potrzebny był pretekst, żeby zaoszczędzić na tym, żeby nie ponosić kosztów tych ogromnych, ogólnokrajowych obchodów tego 9 maja, no bo z kasą tak generalnie średnio tam jest, prawda? Ataki dronów nie pozostawiają Rosji żadnych opcji z wyjątkiem fizycznej eliminacji Zełenskiego i jego klitki, napisał w reakcji na to wszystko były prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew. Nie trzeba nawet podpisywania aktu bezwarunkowej kapitulacji. Hitler, jak wiadomo, również go nie podpisał. Jest to wszystko ogólnie rzecz biorąc ciekawa sprawa. Jeżeli chodzi o te groźby zabicia Zełenskiego, To szczerze mówiąc podejrzewam, że to jest po prostu jakiś element budowania tej ich wewnętrznej mitologii, prawda? No bo skoro na Ukrainie rządzi nazizm wedle oficjalnej propagandy, no to potrzebny jest, aby ten nazizm miał najwyższego wodza, prawda? Był najwyższy wódz nazistów, no bo zawsze tak w nazizmie jest, no i <laughs> potrzebny jest ten ostateczny boss, prawda? Natomiast też zastanówmy się, gdyby czysto teoretycznie Rosjanie faktycznie zamierzali zlikwidować Zełenskiego, to czy na pewno ogłaszaliby to na Twitterze? No nie wiem. Oczywiście w całym tym temacie można też zadać pytanie, czy ten atak dronów, czy tam eksplozja dronów nad Kremlem, czy to przypadkiem jednak nie jest sprawka Ukrainy, ale właśnie przypomnijmy, że tydzień temu przytaczaliśmy wycieknięte informacje o tym, że Ukraina faktycznie planowała jakieś ataki w głębi Rosji, ale zrezygnowała z nich na prośbę USA i to już się dostało do opinii publicznej, prawda? I jakikolwiek sens tych ataków, jeżeli by był, no to byłby właśnie propagandowy, tak? No bo popatrzcie, jacy jesteśmy silni, że nawet w sercu Rosji musimy zaatakować, więc gdyby Ukraina hipotetycznie chciała coś takiego pokazać, no to by się po prostu przyznała do tego, no bo inaczej to by w ogóle już nie miało najmniejszego sensu, więc myślę, że raczej nikłe szanse są na taką opcję. Dlatego ponownie, no myślę, że dość bezpiecznie można założyć, że wszystko to jest element zagrzewania narodu rosyjskiego do poparcia i do udziału w konflikcie, do poczucia zagrożenia, prawda? No bo ogólnie idzie im, umówmy się, średnio. Na przykład, jak donosi Biały Dom, jak szacuje Biały Dom, zasoby rosyjskiej armii na Ukrainie tylko od grudnia zeszłego roku zmniejszyły się o ponad 100 tysięcy żołnierzy. Podano, że w tej liczbie najwięcej jest 20 tysięcy jest zabitych. Około połowa z tych strat to najemnicy grupy Wagnera. Rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego John Kirby zaprezentował w trakcie poniedziałkowego briefingu odtajnione informacje amerykańskiego wywiadu. Jak podał, rosyjska ofensywa w Donbasie, między innymi na Awdijiwkę i Wuhłedar, straciła impet, a jedynym miejscem, gdzie Rosjanie czynią stopniowe postępy, jest Bachmut. Około połowa z tych strat to najemnicy z grupy Wagnera, tak jak mówiliśmy, z czego większość to byli skazańcy. Jeszcze w marcu przedstawiciele administracji USA szacowali całkowite straty Rosjan od początku inwazji na ponad 200 tysięcy. Raz jeszcze podkreślamy, straty, nie liczba zabitych. To nie jest to samo, to jest suma zabitych, rannych i wziętych do niewoli. Jak zaznaczył Kirby, liczby te zadają kłam stwierdzeniem choćby szefa grupy Wagnera, Jewgenija Prigożyna, który niedawno mówił, że stracił jedynie 94 żołnierzy, co ewidentnie nie jest prawdą. I tutaj warto również przytoczyć to, że właśnie szef grupy Wagnera, Jewgenij Prigożyn, gniewnie oskarżył władze Rosji o skąpienie jego siłom amunicji i przez to niepotrzebne zawyżanie strat jego formacji. W nagraniach opublikowanych na mediach społecznościowych ogłosił on, że jeśli dowództwo rosyjskie nie spełni jego żądań co do dostarczenia amunicji i podpisania oficjalnych rozkazów tego, co oni robią, ponieważ zwraca uwagę, że rosyjskie dowództwo nie przekazuje im oficjalnie podpisanych rozkazów, przez co nie jest technicznie rzecz biorąc odpowiedzialne za to, co tam się dzieje, że jeśli tego nie zrobią, to Maja wycofa on swoje siły, to znaczy grupy Wagnera, z Bachmutu. Towarzyszyły temu wszystkiemu dwa nagrania z oświadczeniami. Na pierwszym z nagrań Prigożyn w nocy świecił latarką na świeżo zabitych bojowników jego grupy na froncie pod Bachmutem. Na drugim, w otoczeniu wyekwipowanych wojskowych, tutaj to widzimy, oskarżył wojskowe władze Rosji oraz Putina. Na nagraniu Prigożyn wygłasza następujące słowa. Brakuje nam 70% amunicji. Szojgu, Gierasimow, gdzie do cholery jest amunicja? Ludzie przybyli tu jako ochotnicy i umierają. A wy, syny, którzy nie chcecie dawać nam broni, siedzicie sobie spokojnie w swoich luksusowych posiadłościach. Wasze dzieci są uzależnione od nagrywania filmików na YouTubie. Co wy sobie w ogóle myślicie? Uważacie, że jesteście panami życia lub śmierci? Będą wam w piekle wyżerać wnętrzności. To jest ekstremalnie ciekawe. Bo oczywiście najemnicy na wojnie to nic nowego. Najemnicy kłócący się z dowództwem o zasoby to też nic nowego. Ale najemnicy używający mediów społecznościowych, żeby wywrzeć nacisk na swoim zleceniodawcy, to może być pierwszy chyba taki przypadek w historii. Jak nie dostaniemy tego, co chcemy, to cały świat się dowie, jak nas traktujecie. I oczywiście z najemnikami zawsze był taki potencjalny problem, że jak będą niezadowoleni, to ci zaszkodzą, tak? Bo po prostu przestaną walczyć <laughs> albo zmienią stronę. Ale teraz, to znaczy dzisiaj dzięki nowym mediom, najemnicy mają też dodatkową dźwignię, dużo większą dźwignię nacisku, ponieważ mogą to wszystko zrobić na oczach całego świata. I to jest bardzo ciekawe, bo o ile prywatne armie odgrywają coraz większą rolę we współczesnych wojnach, tak jak w jednym ze starszych odcinków wspominaliśmy, to o takim aspekcie tego zjawiska jeszcze się nie mówiło. Kolejna ciekawostka na linii USA i Chiny. Dyrektor FBI Christopher Wray przekazał kongresowi, że Chiny mają nieco większy program hakerski niż wszystkie inne duże narody razem wzięte, a na każdego agenta FBI do spraw cyberbezpieczeństwa przypada 50 chińskich hakerów. Doniósł, że Chiny wykradły więcej danych osobowych i firmowych niż łącznie wszystkie inne kraje świata i zawnioskował o dodatkowe 63 miliony na zatrudnienie w FBI kolejnych niecałych 200 specjalistów. Wray podkreśla jednocześnie, że kraje takie jak Rosja, Korea Północna czy Iran nadal stanowią duży problem w tej materii. Obecnie agencja ma się zajmować ponad setką przypadków ataków hakerskich, które związane są z działalnością tych nacji. Podrzucam to jako ciekawostkę. A propos tego, co się dzieje na linii między tymi krajami. Kolejno. Kemal Kılıçdaroğlu, wspólny kandydat sześciu tureckich partii opozycyjnych, zapowiada przeorientowanie kraju na zachód, jeżeli wygra zaplanowane na 14 maja wybory prezydenckie. Sondaże wskazują, że przewodniczący Republikańskiej Partii Ludowej, wspomniany i ubiegający się o reelekcję Erdogan, cieszą się niemal równym poparciem wyborców. Młodzież chce demokracji, powiedział pan, którego nazwiska nie będę próbował powtarzać, w wywiadzie dla BBC. Nie chcą, żeby policja wpadała im rano do domu, bo coś napisali na Twitterze, dodał. Kandydat opozycji stwierdził, że chce przeorientować kierunek tureckiej polityki, tak by relacje z krajami Zachodu stały się priorytetem polityki zagranicznej. BBC podkreśla, że istnieją obawy, czy po ewentualnie przegranych wyborach Erdogan odda pokojowe władze. Jak relacjonuje portal, Kandydat opozycji jest dobrej myśli. Wyślemy Erdogana na emeryturę, postawimy do kąta. Ustąpi, nikt nie powinien mieć wątpliwości, powiedział opozycjonista. Według BBC nie wszyscy podzielają ten optymizm. Istnieją przesłanki, że obecna władza szykuje się do podważenia wyników wyborów, jeśli okażą się one niekorzystne dla urzędującego prezydenta. Minister spraw wewnętrznych Turcji już ostrzegł, że wybory mogą być próbą zachodniego zamachu stanu. No, ja mogę sobie zgadywać, jak będą te wybory wyglądały i czy sułtan Erdogan odda władzę, czy też nie. Mam pewne podejrzenia, ale wydaje mi się, że warto się temu wszystkiemu przyglądać, bo to jest chyba niedoceniany aspekt tej geopolityki, mam wrażenie, że to, jaka władza jest w Turcji, ma bardzo duży wpływ zarówno na Unię Europejską, na problem masowej migracji, na relacje z Rosją, na wewnętrzny stan NATO poprzez ich relacje z Grecją i tak dalej. I dla jasności, ja wcale nie mówię, że Turcja z sułtanem to jest jakiś szczególnie zły dla nas wariant, bo nie wiadomo, to jest bardzo skomplikowane, ale po prostu warto się temu przyglądać, bo to ma pewne przełożenie na resztę Europy, w tym również na nas. Kolejno, lider prawicowej partii Szwedzcy Demokraci, który jest w koalicji rządzącej obecnie w Szwecji, wspierającej rząd premiera Ulfa Kristerssona, wezwał do oceny konsekwencji członkostwa Szwecji w Unii Europejskiej. Unia idzie w złym kierunku. Przesunięcie ośrodka władzy do Brukseli trwa, ocenił Jimmy Åkesson. Lewicowa opozycja ostrzega już o początkach Swexitu. W opublikowanym we wtorek gazecie, której nazwy nie przeczytam, artykule, Åkesson zauważa, że członkostwo w Unii Europejskiej zaczyna niebezpiecznie przypominać kaftan bezpieczeństwa. Szwecja po prostu oddała znaczną część swojego prawa do decydowaniu o sobie. Nawet jeśli jesteśmy reprezentowani w Unii przez naszych polityków, to jesteśmy o wiele za mali, aby móc coś realnie zmienić. Oznacza to, że niemieccy, polscy czy francuscy politycy mogą w praktyce decydować, jaki samochód będziesz mógł kupić, ile kosztować będzie benzyna albo jakie drzewo będziesz mógł wyciąć na własnej działce, napisał Åkesson. Według polityka ponad 60% wszystkich decyzji w szwedzkich gminach oraz regionach podejmowanych jest pod wpływem ustawodawstwa Unii Europejskiej. Åkesson jako przykład obszaru, na który wpływ chce mieć Bruksela, wymienił politykę migracyjną. W dłuższej perspektywie może to oznaczać całkowitą utratę kontroli nad tym, kto ma prawo żyć, mieszkać i pracować w granicach Szwecji. Wśród Szwedów jest szerokie poparcie dla surowej polityki migracyjnej. Dzisiaj jednak istnieje bezpośrednie ryzyko, że Unia podejmie decyzje idące dokładnie w przeciwnym kierunku. Konkludując, Åkesson wzywa, aby dokonać analizy obecności Szwecji w Unii Europejskiej. Musimy ocenić konsekwencje naszego członkostwa w Unii, a także zastanowić się, w jaki sposób możemy ograniczyć nadmierne wdrażanie prawodawstwa unijnego, w które do tej pory zaangażowała się Szwecja. Inne państwa wykorzystują Unię dla własnych korzyści i my musimy zrobić to samo. Nadszedł czas na zapłatę za wszystkie setki miliardów, które wysłaliśmy do Unii. Nie chodzi o to, co możemy zrobić dla Unii, ale raczej co Unia może zrobić dla nas, napisał. Stanowisko Åkessona Skrytykowali politycy lewicowej opozycji, którzy wyrazili obawę, że propozycja oceny członkostwa w Unii może oznaczać początek Swexitu. Podobnie propozycję lidera szwedzkich demokratów odrzucił minister pracy i integracji Johan Pehrson z centroprawicowej i prounijnej partii Liberałowie. Trudno zrozumieć, jak ktokolwiek po katastrofie Brexitu może w ogóle myśleć o opuszczaniu Szwecji przez Unię. Powinniśmy ponownie rozważyć, czy przyjąć euro, napisał w oświadczeniu dla mediów. Po pierwsze, to jest bardzo ciekawe, że jak ktokolwiek wyraża jakiekolwiek wątpliwości, to druga strona natychmiast nawołuje, że to na pewno chce wystąpić z Unii. Tak? U nas jest dokładnie to samo, jak ktoś zwraca uwagę, że coś może w Unii powinno działać lepiej, to o, ty chcesz polexitu. Może niekoniecznie. I dla jasności, oczywiście nie będzie żadnego swexitu, nie ma żadnych powodów, by tak sądzić, ale przytaczam to, bo to jest ciekawy temat, który pojawia się i powraca w coraz większej liczbie krajów Europy. I ja wiem, że tutaj na naszym lokalnym podwórku mimo wszystko czasem o tym zapominamy i mało to widać, bo Polska jest mimo wszystko jednym z najbardziej euroentuzjastycznych krajów w Unii Europejskiej. Ale ogólnie w Europie głosy nawet takie umiarkowane, że fajnie, że mamy Unię, ale być może aż tak głębokiej ingerencji w prawo lokalne to byśmy nie chcieli. Tego typu głosy robią się coraz bardziej popularne w Europie. I jeśli ludzie w strukturach unijnych mają otwarte oczy, że tak się wyrażę, to powinni zacząć brać to pod uwagę po prostu. No ale tutaj jest ogólny problem z tego typu instytucjami, że są one tak daleko odseparowane od ludzi, którymi rządzą, że ciężko jest, aby dostrzegały negatywną informację zwrotną. Ale jeżeli nie będą brać tego pod uwagę, no to te problemy będą po prostu narastać i tyle. Kolejno. Wszystko wskazuje na to, że niezidentyfikowany obiekt odkryty kilka dni temu w lesie w okolicach Zamościa w Kujawsko-Pomorskim to rosyjski pocisk CH-555, który służy do przenoszenia, może służyć do przenoszenia broni jądrowej. Ten oczywiście jej nie przenosił. Jak ujawnił MON, pocisk mógł spaść w lesie w okolicach Zamościa w Kujawsko-Pomorskim w połowie grudnia ubiegłego roku. Wówczas Rosjanie dokonali potężnego ataku rakietowego na ukraińskie miasta. Dziesiątki najróżniejszych rakiet zniszczyło wiele obiektów infrastruktury krytycznej. Wszystko wskazuje na to, że rosyjski pocisk wystrzelony z okolic Smoleńska doznał awarii w locie i zamiast uderzyć na przykład w Kijów, przeleciał ponad 900 km i spadł w głębi terytorium Polski. Dodatkowo MON ujawnił, że w połowie grudnia zostały poderwane polskie myśliwce. W przestrzeń naszego kraju miał wlecieć jakiś obiekt, ale poszukiwania nie przyniosły rezultatu. Jest wielce prawdopodobne, że właśnie tego obiektu poszukiwało Wojsko Polskie, ale wówczas z nieudanym skutkiem. Ponownie w ramach to ciekawostki to wrzucam, a kolejno w sobotę warszawski ratusz przejął w końcu budynek rosyjskiej szkoły średniej przy ulicy Kieleckiej na Mokotowie. Rząd i władze miasta uznają, że zajmowany jest niezgodnie z prawem.
W sobotę rano zjawili się tam miejscu urzędnicy w asyście policji. Czynności egzekucyjne prowadzi komornik. Ta konkretna placówka nie jest placówką dyplomatyczną, ani nie jest też szkołą w konkretnym rozumieniu. Na miejscu okazało się, że budynek jest zamieszkiwany. Część sal przerobiona została na mieszkania i przebywało tam 27 osób. Te osoby opuszczały wczoraj szkołę, powiedziała posłanka Koalicji Obywatelskiej Aleksandra Gajewska. Dodała, że przejęcie budynku przy ulicy to konsekwentne działanie prezydenta Rafała Trzaskowskiego, a miasto przejmuje lokale nielegalnie zajmowane przez władze Federacji Rosyjskiej. Federacja Rosyjska zalega z opłatami za korzystanie z tego budynku w sumie aż 31 milionów złotych. Te środki powinny pracować na mieszkańców Warszawy. Posłanka stwierdziła, że taki budynek mógłby zostać wykorzystany jako placówka edukacyjna dla dzieci, które uczą się w Warszawie. Przy obecnej kumulacji roczników zapowiedziała, że Koalicja Obywatelska złoży wniosek do wojewody, by Skarb Państwa przekazał placówkę do użytku dla uczniów. Wszystko pięknie, bardzo dobrze. I oczywiście takie sprawy bywają delikatne, ważne jest, żeby to wszystko robić legalnie, przeprowadzać, ale no, trzeba też zauważyć, że to nie jest nic nowego. Te sprawy toczą się od wielu, wielu lat. I od lat jesteśmy informowani w mediach o tym, że jest taki problem i że jest jeszcze co najmniej kilka budynków w Warszawie wciąż nielegalnie zajmowanych przez Rosję. Nie przez prywatnych obywateli Rosji, tylko przez rząd rosyjski, bo to są obiekty, które przed 89 były wynajmowane władzą ZSRR i Rosjanie po prostu nigdy stamtąd się nie wynieśli i nie płacą za ich użytkowanie. Na stan z zeszłego roku Rosja zajmowała nielegalnie działki o łącznej powierzchni 116 tysięcy metrów kwadratowych w samej tylko Warszawie. I od lat są wyroki sądów, że to jest nielegalnie zajmowane, że Rosja ma zapłacić zaległe miliony i że ma się stamtąd wynieść. I ja rozumiem, że w przeszłości to była biurokratyczna zagwozdka, jak to dokładnie odzyskać, jak wyegzekwować te nakazy sądów bez wzbudzania niepotrzebnych konfliktów z Rosją. Ja rozumiem, że to było trudne, no ale teraz mamy od roku przecież toczymy z Rosją zasadniczo zimną wojnę, tak? No bo podajemy broń ludziom, którzy do nich strzelają. Z dobrych powodów im ją podajemy i z dobrych powodów oni do nich strzelają. Ale Rosjanie obecnie i tak traktują nas jak wroga. Rosyjska bomba spadła pod Zamościem dopiero co, tak? Więc zaryzykuję stwierdzenie, że na polu dobrych stosunków z Rosją i tak już nie mamy nic za bardzo do stracenia. I w takich warunkach ponad rok czasu trwało, żeby uprzejmie wyprosić przedstawicieli wrogiego mocarstwa, żeby łaskawie nie zajmowali już nielegalnie prestiżowej nieruchomości w centrum stolicy. I tutaj pani Gajewska mówi, że to jest sukces Trzaskowskiego. No dobrze, no ja się bardzo cieszę, że to się udało, tylko chciałbym się dowiedzieć, czemu tak wolno i co z resztą tych budynków i kiedy to się stanie, bo powinno się stać chyba jak najszybciej. No i to tyle. Tradycyjnie przypominam, że do naszego sklepu niedawno wpadła nowa koszulka. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to odsyłam na zależy.pl. Link do bonusowej części prasówki tradycyjnie jest wklejony poniżej. I do usłyszenia. Hej!
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.